Sztabka. Czy sztabki są nam potrzebne do czegokolwiek? Nie. O, z pochodnią od razu się lepiej żyje. Wszystko widać. No cóż, szukać tego gnoja.
Zadaję śmierć cieni.
Dobra, zapiszmy. Aha, oni się dali trafić.
Kto tam?
Ja pioteka, oni dali się trafić, nie wierzę w to. No kochanie, sobie nie poradzę z dwoma falmerami, z trzema. To jest... O, nie do przetrwania. Mikstura z uzdrowienia. Dobra, na szczęście falmerzy są na tyle inteligentni, że mnie gonią. Dobra, pociekało go. Jeszcze ten musi podejść. A, nie podejdzie przez ciebie, ofiaro. Czekajcie, mam pomysł. Użyję magii, krzyku, nieugiętej siły. W ogień wpadną. Działa! Mogłem też użyć rozbrojenia, ale...
Idź, o pani cieni. Mój czas jeszcze nie nadszedł. Nawet Falmerowie nie zasługują na Zadawać musiały te narzędzia.
Ej, nie mogę wyłączyć teraz tej pułapki.
Krasnoludy były okrutną rasą.
Krasnoludy to potwory.
Całe mnóstwo Falmerów w tej komnacie. Możemy się przekraść albo ich pozabijać. Nie dbam o to. Byle dopaść Mercera.
Tak.
Mamy dwie opcje, przekraść się albo zabijać.
Jesteśmy z tobą, cokolwiek postanowisz.
No wolę się przekraść. Mam wyłączony hałas zbroi, więc też na plus. Załóżmy tą pochodnię.
Udało się przekraść.
Słyszę wodę płynącą w tych rurach. Musimy znajdować się pod jeziorem.
Jezu, jaka kanalizacja! Teraz pomyślcie, że to jakaś rura pękła. Komuś w ruraku wody pod prysznicem. Cała załoga naprawcza musi się tutaj udać. Idziemy tu, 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 tu. Tu nie ma przejścia. Zawrotka.
Chodź, wejdź w objęcia mroku.
Czyli jednak uderzanie po kryjomu z ręki opłaca się.
Dość gierek! Koniec tego dobrego! Pożrę cię mrok!
Kurde, jednak to się opłaca. To ja spuszuję. Cześć, Neziu. Dobra, jest przejście.
Jest tutaj.
Popełniasz właśnie ostatni błąd w swoim życiu.
I jeszcze nas nie dostrzegł.
Mamy go.
Brynjolfie, pilnuj drzwi.
Ona dziewczyna, nic mi nie umknie.
To są te oczy.
Na dół i sprawdź, czy dasz radę.
Karliah, kiedy nauczysz się, że nie możesz zdobyć nade mną przewagi?
Cienie przyniosą ci zgubę.
Skubany zdobył oczy Falmera. To już wiem, o co chodziło z tymi oczami.
Gdy Brynjolf przyprowadził cię przed moje oblicze, wyczułem nagłe drgnięcie powietrza. Wtedy już wiedziałem, że ja lub ty skończymy na czubku ostrza tego drugiego.
Aha, czyli będzie teraz potyczka jeden na jednego.
Czym ta Karliah wypełniała wasze głowy? Opowieściami o złodziejach z honorem? Przysięgami pełnymi kłamstw i niedotrzymanych przysiąg? Nocnicy nie obchodzisz ty, klucz czy cokolwiek innego, co ma związek z gildią.
O, ciekawe. Niech szlag trafi nocnicę. Przychodzę po oczy. Może lepiej nie. Sprawa osobista? Czy po oczy? Dawaj oczy.
Czekaj. Czyżbym słyszał nutę prawdziwej chciwości w głosie szlachetnego złodzieja?
Być może Karliah i Brynjolf źle cię ocenili. I twoja prawdziwa natura w niczym nie różni się od...
A, ja mam honor.
To jasne, że nigdy nie spojrzysz na kościany klucz tak jak ja. Jak na źródło nieskończonego bogactwa.
No pewnie nie.
Zamiast tego wolisz potykać się o swoje głupie zasady.
A tam zasady. Mam dużo wytrychów.
Więc kości zostały rzucone, a moje ostrze znów posmakuje krwi słowika. Karliah, zajmę się tobą.
O cholera. Czekajcie, będzie walka. Weźmy więcej HP. Wzmocnimy prawdopodobnie jeszcze łuk. Co my tu mamy? Szansa krytyczna. Pozwala wykonać... Nie, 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 nie. To jest broń jednoręczna. Oj, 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 gdzie jest łuk? Łucznictwo. Nic nie jesteśmy w stanie tutaj zrobić z tym łukiem na razie. Potężny strzał. Strzały mają pewien szans na wytrącenie z równowagi wszystkich wrogów poza największymi. Dyscyplina strzelecka. Z martwych ciał odzyskujesz teraz 2 razy więcej strzał. Tropiciel. Pozwala na szybsze poruszanie się zaciągniętym łukiem. Pozwala o 30% szybciej napiąć łuk. 15% szansy na sparaliżowanie celu na kilka sekund. Dziwne te umiejętności, jeśli chodzi o łucznictwo. Bardzo dziwne. Ale akurat z nim się nie martwię, bo po prostu użyjemy ostrza słowików i jeszcze rozdzielacza chłodu.
Walcz z tym, Brynjolf. Przejął nad tobą kontrolę.
Wybacz, dziewczyno, ja...
Aha, oni ze sobą walczą, rozumiem. Chyba niewidzialny się stał. Co jest do chuja? Nie wiem, gdzie on jest, ale się uleczę. Mikstury. Gdzie on zwiał?
Zabiłem tysiące.
Mam... Ty, sparaliżowałem go! Udało się. Jest!
Zaraz wszystko się zawali.
Uff. Kościany klucz. Biorę. Lewe oko Falmera. 2,5 tysiąca. Biorę. Szklana strzała, ametyst, granat, granat bez skazy. Przywraca zdrowie. To pewnie, że tak. Kondycja też, prawe też, rubin, złoto. Ja pierdykam, ale się obłowiłem nad tym typiem.
Krasnoludzki miecz pożerania. Wchłania 15 punktów zdrowia. Fajne. Ale dwuręczny, nie chce mi się tego podnosić, ale jest strasznie drogocennym.
Szybko bierz kościany klucz i oko. Musimy się stąd wynosić.
Biorę, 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 biorę. Ale którędy?
Coś zablokowało drzwi z drugiej strony, bo ani drgnął.
Musimy odkryć inną drogę wyjścia, zanim wszystko znajdzie się pod wodą.
O, ja pierdykam. No to GG. Ja mam coś znaleźć teraz, tak? O, fuck, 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 fuck. Ej, tu jest rura. Tu jest rura. Albo ta rura, nie wiem. Czekajcie, bo my zaraz utoniemy, muszę znaleźć jakąś drogę. Ten gnój już nie żyje. Tu nie ma nic innego. Dobra, ludzie, nie ma wyjścia. Wchodzimy w rurę. Nie wiem, którą rurę. Chyba ta. Innej sensowniejszej drogi nie widzę. Któraś z rur. Ta chyba nie działa, wiecie? A może? Nie. Druga rura. Też nie. Cholera. Powiem wam, że jest problem. <gasps> Skąd te kamienie spadły? Z jakiejś rury? Czekajcie, jakaś wyrwa się zrobiła może. O cholera, zatopiło nas wszystkich. Ludzie, nie mam drogi powrotu. Wybaczcie. <gasps> Jest dziura. Ale fort. Ostatnie sekundy. Ach, udało się.
Wybacz, młody, mam ważne sprawy na głowie. Porozmawiamy kiedy indziej.
Jasne, nie ma problemu.
Nie mogę uwierzyć, że to już koniec? 25 lat wygnania i nagle od tak jest po wszystkim?
A, no jest po wszystkim.
Pozostaje tylko upewnić się, że kościany klucz wróci bezpiecznie na swoje miejsce.
Ja uważam, że nie. Ja go biorę.
Obawiam się, że to nie takie proste. Kiedy kościany klucz został skradziony z grobowca Zmierzchu, jedynie droga pielgrzyma pozwoli nam go odnieść na miejsce.
Dobra, zakładam, że nie zdarzyło ci się korzystać z drogi pielgrzyma, ale mi tak.
Nie stworzono jej dla słowików. Powstała, by poddać próbie tym samym nie mam pojęcia, co cię tam czeka.
O nie, dobra.
Brynjolf będzie potrzebny w gildii złodziei, a ja nie mam odwagi stanąć przed... Obawiam się, że musisz zwieńczyć.
Dobra, zrobię to sam.
Weź. Posługiwałam się tym łukiem przez niemal całe życie i nigdy mnie nie zawiódł. Mam nadzieję, że i tobie przyniesie szczęście.
Dobra, dostaliśmy jakiś łuk.
Zaskocz mnie. Cesarski łuk wyssania. To nie to. Umniejszanie to też nie jest to. Łuk słowików. Zamraża cel za 15 punktów i poraża go za 7 punktów. No niby dobry. Ale i nie, bo ma 26 obrażeń. Chociaż dziwnie to działa, bo farmerski łuk ma obrażenia na poziomie 24, a łuk słowików ma 26. Dlaczego jest minus 13? Nie zrozumiem czasami tych wszystkich funkcji, jak to działa.
Posługiwałam się tym łukiem przez niemal całe życie i nigdy mnie nie zawiódł.
Młody. Porozmawiamy.
Ale dobra, no wykorzystam to.
Że i tobie przyniesie szczęście.
Wyjdźmy chociaż do tego świata Skyrim. Widzę, że ciągnie nas to strasznie. Skoro mam w swojej pieczy kościany klucz nocnicy, moim obowiązkiem jest odnieść go na właściwe miejsce w grobowcu Zmierzchu. No widzę, że przeciąga się strasznie to zadanie. Ale może z drugiej strony to dobrze. Pójdziemy oddać od razu te oczy farmera i zyskamy darmowe 5000 golda, które na pewno mi się przyda. Nawet w tych katakumbach farmerskich też nie znaleźliśmy tego czarnego kamienia do uleczenia się. Przeżyję jakoś bez tego. Obejdzie się.
Szukasz pracy?
Dobra, masz.
No, no. Jeżeli na 8 bóstw udało ci się to zdobyć, to jest warte więcej niż niektórzy złodzieje są w stanie zarobić przez całe życie.
Aha, ja dostałem 1200, czyli połowę wartości mi dał cwaniak. Dobry jest, nie?
Trzymaj się mnie, a nigdy się nie połapią, że tu jesteś.
Dobry cwaniaczek. Agent niesamowity.
Masz skórę białą
Dobra, co my tu jeszcze mamy? Zmierzyć się z piciem, znaleźć miejsce pobytu. Sfidi. Co to jest Sfidia? Już nie pamiętam.
niczym śnieg.
Przyjmuj każdą robotę, jaka się nadarzy, albo...
Boisz się słońca czy coś?
Pamiętam jeszcze błogosławieństwa natury, żeby zdobyć zgubę pokrzyp. To też dalibyśmy radę zrobić. Jesteśmy teraz znacznie bardziej wyposażeni, mamy więcej obrażeń niż poprzednim razem. I tego wiedźmokruka bylibyśmy w stanie teraz pokonać. No patrzcie, oko farmera już tam jest, ale tylko jedno.
Chciałem ci coś powiedzieć.
Drugiego nie oddałem. Właśnie, dlaczego drugiego oka nie oddałem? Głupie to.
Psieroca skała. Okej, to już nawet myślałem, że to było gdzie indziej, w innym miejscu. A to chrzanić. Poradzimy sobie. O ile ja w ogóle wziąłem dobre zadanie. No, armoru nie zmieniliśmy, to dalej będziemy dostawać duże obrażenia. Ale jest szansa, że zabijemy tego bydlaka. Właśnie, wyszliśmy z tego samego punktu, co ostatnio. Zobaczcie, tam już magowie siedzą. Właśnie o to chodzi. Ej, to nie jest takie łatwe. Kurde. O! Chyba na strzała padła. Mamy jeszcze norskie strzały. I teraz Wiedźmokruk jest tam na górze. Zapiszmy sobie. On jest tutaj. Jak nas nie wysadzi w powietrze, to będzie dobrze. Tam ktoś śpi? Ty chyba trafiłem. Tak mi się zdaje. Dobra, jeszcze nie wiedzą kto tu jest. Wiedźmokruk również nas nie widzi. Co jest świetną zaletą. O, trzeba było tak od razu z tym skradaniem się.
Przestanie być śmiesznie, jak zacznie w nas strzelać. Właśnie o tym mówię. Dobra, padł. Idealnie. Spłoniesz. Chciałabyś. Zguba pokrzyw. Mamy to. Uff. Przy okazji sobie wejdźmy na górę. Bo tutaj jeszcze nie byłem. I mnie ciekawi, co tu mogę znaleźć. Wiła. Wiła się wiła i padła. Latarnia Meridi. Ładnie wygląda.
Nowa dłoń dotyka mej latarni.
Co?
Słuchaj, nadstaw uszu i ugnij się przed moją wolą. Plugawa ciemność wlała się do mojej świątyni. Ciemność, którą musisz zniszczyć. Zanieś moją latarnię z powrotem na górę Kilkret. A ja uczynię cię instrumentem mego oczyszczającego światła.
Wow. Wow. Ciekawe. Skąd znam ten głos? O, to ciekawe, nie? Przedświt. Udało ci się natknąć na przedziwny klejnot. Niesamowity głos nakazuje ci zanieść go wprost na górę. Ciekawe, co jestem w stanie dostać w zamian za to. No ale kolejny questik zrobiony na dzisiaj. Tutaj dostarczymy tą pokrzywę. Już nawet nie wiem, jaki był cel tego krzaka.
Co to? Co się stało z tym zielonym mnikiem?
A, żeby leczyć chorych chyba.
Przebyłem długą drogę, by modlić się w cieniu jego konarów.
Zabrał go piorun. Nie miałam czasu się tym zająć, ale mamy mnóstwo pracy przy rannych z wojny.
Proszę, nie pozwól, by tak zostało. To skandaliczne.
W tej chwili nie mam dla ciebie czasu. Pozwól mi wrócić do pracy.
No, wypierdalaj.
Ale podobno to właśnie twoja praca.
Udało ci się już odebrać zgubę pokrzyw tym wrednym wiedźmokrukom?
Tak, proszę bardzo.
O, naprawdę nie spodziewałam się twojego powrotu. Oczywiście cieszę się, że jednak jesteś.
No i bardzo dobrze.
Nie mam ochoty tego dotykać. Myślisz, że możesz wykonać kolejne kroki?
Jezus Maria, kolejne kroki? Co trzeba zrobić?
Gaj, sanktuarium Staroblasku, znajduje się na wschód stąd.
Gejowe sanktuarium, okej.
Możesz użyć zguby pokrzyw, by zdobyć trochę soku.
Czy dobrze słyszałem, że zmierzasz do zagajnika Staroblasku?
O co potrzebujesz?
Jestem podróżnikiem, pielgrzymem. Podążam za głosem Kinaret wszędzie tam, gdzie jest on słyszalny.
Mhm.
Od lat marzyłem o ujrzeniu Staroblasku. Mogę podróżować razem z tobą? Obiecuję nie wchodzić ci w drogę.
Okej, tylko nie zdechnij.
Dziękuję za twą życzliwość.
Bo mi nie uznają questu. Ona była lektorką w God of Warze. No proszę bardzo. Czy jak się nazywa? Imię, nazwisko? Po głosie to łatwo rozpoznać, gorzej po imieniu i nazwisku. Haha. I tu cię mam. Dychotomia Alduina i Akatosza. Oko najwyższego kapłana świątyni Akatosza poświęciło swe życie służbie wielkiemu smokowi. Ciekawe informacje. Dobra, chodźmy stąd. Oni nie są w stanie nas niestety uleczyć.
Ból jest nie do wytrzymania.
Dobra, kochani. Na razie póki co to by było na tyle.